And the Oscar goes to.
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 And the Oscar goes.
And the Oscar goes. And the Oscar goes to.
Tomasz Karolak.
Siemaneczko, Zryte Banie, z tej strony Stanley, to jest kanał Zryta Popkultura, a dziś porozmawiamy sobie o tegorocznych nominacjach do Oscarów. Zanim jednak zaczniemy, zostawcie subskrypcję na kanale i łapkę w górę dla lepszego zasięgu tegoż filmu. A teraz bez zbędnego przedłużania porozmawiajmy sobie o historycznych wydarzeniach, które miały miejsce podczas tegorocznych nominacji do Oscarów. Zapraszam. Jako że szczegółowe omawianie tych wszystkich produkcji zajęłoby mi zdecydowanie za dużo czasu, skupię się na filmach najbardziej mnie interesujących. O części z nich porozmawiamy sobie wkrótce w odrębnych recenzjach. Dajcie znać w komentarzach, które z tych filmów już oglądaliście i jakie wrażenie na Was zrobiły. W tym roku 10 nominacji i tym samym najwięcej do złotych statuetek otrzymał film Mank w reżyserii Davida Finchera, twórcy takich filmów jak 7, Fight Club czy Zaginiona dziewczyna. Opowiada on o intensywnym życiorysie Hermana J. Mankiewicza, współscenarzysty legendarnego Obywatela Kane'a. Dzieło to zostało docenione przede wszystkim przez krytyków. Netflixowska produkcja średnio przypadła do gustu widzom przyzwyczajonym do znacznie odmiennych widowisk serwowanych od lat przez słynnego reżysera. 6 nominacji do Oscara otrzymały filmy Proces Siódemki z Chicago, Sound of Metal, Ojciec, Nomadland, Minari oraz Judas and the Black Messiah. 5 nominacji Obiecująca Młoda Kobieta i Ma Rainey, Matka Bluesa. 4 nagrody mają szansę zgarnąć Nowiny ze świata, w tym za zdjęcia, za które odpowiada nasz rodak Dariusz Wolski. 3 nagrody mogą powędrować do Co w duszy gra, najnowszej propozycji od twórców W głowie się nie mieści. Mechanizmy przyznawania Oscarów zostały bardzo dobrze opisane przez zwierza popkulturalnego w książce pod tytułem Oscary – Sekrety największej nagrody filmowej. Zerkając na tegoroczne nominacje, można więc rozgryźć tok myślowy kapituły, lubującej się w decyzjach często niezrozumiałych dla kinomaniaków, traktujących filmy w bardziej rozrywkowych kategoriach. Wysyp nominacji dla Manka jest tego najlepszym przykładem, bowiem jest to film opowiadający o osobach parających się kinematografią, szarpiących się z życiem perfekcjonistach, którzy swoją pasję często przypłacają sypiącym się życiem osobistym. Gary Oldman i Amanda Seyfried portretują rzeczywiste postacie, tym samym mając znacznie większe szanse na nagrody, choć oczywiście nie jest to żelazną zasadą.
Or shall I call you Herman?
Please, call me Mank. Mank.
Mank.
Mank.
Mank.
Mank. This is Herman Mankiewicz, but we're to call him Mank.
Moimi osobistymi faworytami, jeśli chodzi o aktorów, są zdecydowanie Riz Ahmed, grający głuchnącego perkusistę w Sound of Metal,
Your hearing is deteriorating rapidly.
Oraz Carey Mulligan, wcielająca się z gracją w uroczą, aż mściwą bohaterkę obiecującej młodej kobiety.
Cassandra? We were in class together at Forest. You would have been a great doctor. What happened?
I left under unusual circumstances.
Cieszę się też bardzo z nominacji dla Stevena Yeuna za rolę w filmie Minari, mojego ulubieńca jeszcze od czasów The Walking Dead, który jest pierwszym w historii azjatycko-amerykańskim aktorem, który otrzymał nominację do Złotego Kolesia. Po raz pierwszy w historii doceniono też koreańskiego pochodzenia aktorkę Yuh Jung Youn.
Ain't wet, we're gonna lose the crop.
결혼하면서 했던 말 기억나? 미국에 가서 서로를 구해주자고 했던.
Oraz doceniono też dwie reżyserki, Chloe Zhao za Nomadland oraz Emerald Fennell, debiutującą, obiecującą młodą kobietą. Nie zdziwię się, jeżeli kapituła doceni bardzo dobrą kreację zmarłego przedwcześnie Chadwicka Bosemana za film Ma Rainey, Matka Bluesa. Nawet jeśli nagroda miałaby mieć charakter bardziej symboliczny, jak w przypadku Heatha Ledgera za rolę Jokera, choć tu muszę przyznać, kunszt aktorski i sama transformacja była warta każdej możliwej nagrody na świecie. Ciekawie rozegrano nominację dla filmu Judas and the Black Messiah, uznając obu głównych aktorów za drugoplanowo równych sobie. Daniel Kaluuya już w 2018 roku był nominowany za moje ulubione Get Out.
Like that day when you did nothing. You did nothing.
Natomiast Lakeith Stanfield to chyba dla mnie mega zaskoczenie. Absolutnie uwielbiam gościa za to, co odstawia w serialu Atlanta, stworzonego przez Donalda Glovera, aka Childisha Gambino.
Should we get rid of it? Free of charge.
Sam! Was it Sam? My audiovisual woman.
Ten rok jest też całkiem ciekawy dla Glenn Close, która kilka dni wcześniej dowiedziała się o nominacji do Złotej Maliny za rolę w Elegii dla Bidoków, by dziś móc świętować nominację do Oscara. Jest ona trzecią osobą w historii kinematografii, która otrzymała nominację jednocześnie za najgorszy i najlepszy zdaniem krytyków aktorski występ. Dwie jakże różne od siebie nominacje otrzymał też Sacha Baron Cohen za drugoplanową rolę w procesie Siódemki z Chicago oraz za scenariusz adaptowany do kolejnego filmu o Boracie. Zaskakująca, mocno upolityczniona kontynuacja przygód niesfornego Kazacha ma też szansę na nagrodę dla najlepszej aktorki drugiego planu. Maria Bakalowa poświęciła się dla swojej roli do tego stopnia, że w kilku scenach było dość niebezpiecznie. Poczytajcie sobie o scenie z udziałem zupełnie nieświadomego, w czym bierze udział polityka, który postawił aktorkę w delikatnie mówiąc bardzo niezręcznej sytuacji.
Your daddy has a lot to learn.
My daddy is the smartest person in the whole flat world.
Pracoholicy w osobach Trenta Reznora i Atticusa Rossa mają w tym roku aż dwie szanse na zdobycie statuetek za ścieżki dźwiękowe do Manka i co może nie licho zaskakiwać, biorąc pod uwagę twórczość gości z Nine Inch Nails, za muzykę to Co w duszy gra. Przy okazji filmów animowanych wspomnę, że koniecznie musicie zobaczyć Sekret Wilczej Gromady, bo to taki animowany old school stworzony z wielkim serduchem od osób stojących za Sekretami Morza. Szkoda natomiast, że pominięto świetną rolę Madsa Mikkelsena w Na Rauszu, szczególnie, że film ma szansę na statuetki za najlepszy film zagraniczny i dla najlepszego reżysera, Thomasa Vinterberga, twórcy jakże zacnego Polowania, także z udziałem Madsa.
Och förklara för barnen vad som har hänt.
Jeg blev lidt fuld i går.
Jeg har hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede og alt muligt. Men det her, det er over grænsen.
W tym roku stawiam więc bardziej na artystów jeszcze złotym kolesiem niedocenionych, choć doskonale zdaję sobie sprawę, że Olivia Colman czy Anthony Hopkins zagrali poruszająco w filmie Ojciec, opowiadającym o starszym panu popadającym w coraz głębszą demencję. W całym tym oscarowym wyścigu zostaje oczywiście pominiętych kilka produkcji cięższego kalibru, tak jak chociażby Cząstki kobiety, które stoją przede wszystkim mocarną rolą Vanessy Kirby i niestety kontrowersjami wokół Shia LaBeoufa. Ja wiem, że Viola Davis i Frances McDormand to są rewelacyjne aktorki i z tego co wiem, Nomadland jest świetnym filmem, ale jak już wspominałem, moje serducho bije dla Carey Mulligan, bowiem Obiecująca młoda kobieta to film mocno osadzony w ruchu Me Too, którego główna bohaterka ma szansę stać się wręcz popkulturalnym symbolem, swoistą heroiną obecnych czasów. Dla mnie obecnie jest to film roku bardzo ważny, przewrotny, przerażający i na swój sposób zabawny i wielce satysfakcjonujący. Na koniec jeszcze słowo o piosence Husavik z takiego pokręconego filmu Eurovision Song Contest Historia zespołu Fire Saga. Mam szczerą nadzieję, że wygra. Ode mnie to tyle na dziś. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapę w górę i subskrybujcie Zrytą Popkulturę. W opisie znajdziecie rozpiskę nominowanych filmów, które możecie zobaczyć legalnie na platformach streamingowych. Ode mnie to tyle na dziś i do zobaczenia w następnym materiale filmowym. Cześć!
I might want to get back into it.